Czy można pokonać wroga, zanim jeszcze odważy się ruszyć do ataku? Machiavelli zdradza sekret łamania pewności siebie przeciwnika, zanim stanie się zagrożeniem. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego są ludzie, którzy nie mają realnej władzy w rękach, a jednak wystarczy ich milczenie, tajemniczy uśmiech albo kilka plotek, by całe otoczenie zaczęło się ich obawiać? To nie przypadek. To sztuka tworzenia iluzji siły, sztuka, o której Machiavelli pisał już setki lat temu. Mądry człowiek nie musi posiadać wszystkiego, wystarczy, że inni wierzą, iż on to posiada. Bo prawda jest taka, zarówno w polityce, w biznesie, jak i w relacjach osobistych, władza rzadko opiera się na czystej sile. Oparta jest na tym, jak inni cię postrzegają. A kto kontroluje postrzeganie, ten kontroluje całą grę. Machiavelli porównywał idealnego przywódcę do połączenia lwa i lisa. Lew symbolizuje otwartą siłę, a lis spryt, podstęp i zdolność ukrywania prawdziwych intencji. I często to właśnie lis jest groźniejszy od lwa, bo nikt nie wie, jak się bronić przed przeciwnikiem nieprzewidywalnym. Wyobraź sobie wielkie przyjęcie. Ktoś, o kim nikt nie wie, co naprawdę planuje, a każde jego słowo staje się tematem rozmów. Uwagę nie przyciąga ten, kto krzyczy najgłośniej, lecz ten, kto pozostaje tajemnicą. Spójrz na historię Davida, młodego przedsiębiorcy z Londynu. Stanął do rywalizacji z gigantami. Nie miał siły, by walczyć otwarcie, więc stworzył iluzję. Rozpuścił plotkę, że stoi za nim tajemniczy fundusz z Bliskiego Wschodu. Kilka przecieków, kilka maili i nagle przeciwnicy zaczęli się wahać. Nie wiedzieli, czy naprawdę ma za sobą potężnych sojuszników. Ta niepewność wystarczyła, by nie zaatakowali całymi siłami. W tym cieniu wątpliwości David zamknął transakcję i wyszedł zwycięsko. Nie miał funduszu. Miał coś znacznie cenniejszego – umiejętność siania iluzji siły. Machiavelli uśmiechnąłby się na tę historię, bo wiedział, że ludzie działają nie według prawdy, lecz według tego, co widzą i w co wierzą. Tłum łatwiej przekonać obrazami niż rzeczywistością, pisał. A więc jeśli kontrolujesz obraz, nie musisz kontrolować rzeczywistości. Mary, dyrektorka kreatywna z Nowego Jorku, również rozumiała tę zasadę. Jej zespół był mały, słabszy niż konkurencja, ale nigdy tego nie przyznała. Zawsze mówiła: pracujemy nad strategią, której nikt jeszcze nie odważył się użyć. Albo właśnie osiągnęliśmy coś, co wstrząśnie rynkiem. Nigdy nie wyjaśniała szczegółów. Zostawiała innym miejsce, by wyobraźnia pracowała za nią. A konkurenci tworzyli w swoich głowach potwora. Wielki, genialny zespół, którego w rzeczywistości nie było. I właśnie w tej iluzji Mary zdobywała klientów, poszerzała wpływy i rosła w siłę. Machiavelli wiedział, że surowa siła się wyczerpuje. Pieniądze można stracić, a władza jest krucha. Ale iluzja żyje w umyśle drugiego człowieka. Dopóki on wierzy, ona jest prawdą w jego świecie. I właśnie to czyni ją bronią doskonałą.
Bo kiedy jesteś tajemnicą niewiadomą, przeciwnik traci energię, by cię rozszyfrować. A im bardziej próbuje, tym mniej chroni siebie. I przegrywa jeszcze, zanim ty zdążysz uderzyć. Iluzja siły wygląda jak magia. Ale to nie sztuczka. To wiedza o psychologii człowieka, tej samej, którą Machiavelli zgłębiał całe życie. Bo w grze o władzę ludzie nie walczą z prawdą. Walczą z tym, w co wierzą, że jest prawdą. A jeśli ty kontrolujesz tę wiarę, to ty jesteś tym, kto prowadzi całą partię. Jedną z najbardziej wyrafinowanych strategii, które Machiavelli uważał za kluczowe, była sztuka dzielenia władzy na części, rozbijania siły wspólnoty na kawałki, aby łatwiej ją kontrolować. Bo nic nie jest groźniejsze niż grupa ludzi zjednoczonych i nic nie jest prostsze do ujarzmienia niż grupa pełna podejrzeń i nieufności. Tak jak potężne zwierzę traci siłę, gdy zostaje rozdarte na części, tak wspólnota słabnie, gdy przenikają ją wątpliwości i rozłamy. To właśnie sztuka izolowania przeciwnika, pozbawić go sojuszników, odebrać mu oparcie i pozwolić, by jego siła sama wykrwawiła się od środka. W historii wielu władców stosowało tę metodę. Nie uderzali wprost, lecz siali wątpliwości, aż dawni sprzymierzeńcy zaczynali patrzeć na siebie z podejrzliwością. Machiavelli pisał, że mądry lider nie może polegać wyłącznie na lojalności, bo lojalność człowieka jest krucha, zmienna, łatwa do złamania. Dlatego radził, kontroluj ją strachem, kontroluj ją podejrzeniami, tak by nikt nie zdołał związać się trwale poza twoim zasięgiem wpływu. Spójrz na historię Jonathana, młodego polityka z Waszyngtonu. Przyszło mu rywalizować z Richardem, doświadczonym graczem, który miał wokół siebie lojalną grupę zwolenników. Bezpośrednia walka oznaczałaby klęskę. Jonathan wybrał inną drogę. Rozsiał ziarna podziału. Szeptał do niektórych ludzi Richarda: jesteś pewien, że Richard naprawdę ceni twoje zdanie? Podobno często pomija twoje propozycje. Jedno zdanie, jedna wątpliwość, a potem kolejne. I tak krok po kroku ziarna zaczęły kiełkować. Wkrótce w obozie Richarda pojawiły się spory, ciche szepty, za plecami niedomówienia i oskarżenia. Richard zamiast prowadzić kampanię, musiał udowadniać własnym ludziom, że nadal jest godny przywództwa. Stawał się coraz bardziej spięty, tracił skupienie. A Jonathan tylko obserwował, jak przeciwnik rozpada się od środka. Na jednym ze spotkań padły słowa, które pokazały sedno tej strategii. Richard, dlaczego nie skonsultowałeś tej decyzji ze mną? Spytał zirytowany sojusznik. Myślałem, że się zgadzasz, odparł zaskoczony Richard. Nie, nigdy się nie zgadzałem. Może po prostu nie potrzebujesz już mojego poparcia. Jedno zdanie, jedna rysa, a za nią lawina. Machiavelli powiedziałby, to nie jest zwykła intryga.
To sama natura władzy, bo jeśli zmusisz przeciwnika, by gasił pożary we własnym domu, nie ma już sił, by walczyć z tobą. W świecie biznesu działa to tak samo. Sara, dyrektorka marketingu w Nowym Jorku, konkurowała z zespołem Marka. Zamiast starcia otwartego puściła w obieg półsłówka: zespół Marka jest świetny, ale słyszałam, że nie zawsze zgadzają się z jego decyzjami. Plotka rozeszła się po biurze, podejrzenia zaczęły rosnąć. Kto zdradził szczegóły, czy Mark naprawdę kontroluje swój zespół? Nawet gdy zaprzeczał, cień nieufności już został. Sara nie musiała niczego dowodzić, przeciwnik sam tonął w chaosie. Machiavelli pisał: mądry przywódca nie musi obalać wszystkich naraz, wystarczy, że rozbije ich jedność. Podzieleni ludzie to już nie wspólnota, to tylko jednostki, łatwe do manipulowania, a samotny przeciwnik pozbawiony wsparcia przestaje być zagrożeniem, choćby wcześniej wydawał się potężny. Ta strategia działa również na poziomie osobistym. Jeśli ktoś ciągle cię atakuje, nie uderzaj wprost. Podważaj jego relacje. Jedno subtelne wyróżnienie kogoś obok, jedno zdanie, które wzbudzi w nim wątpliwość i nagle będzie bardziej zajęty udowadnianiem własnej wartości niż walką z tobą. Z perspektywy Machiavellego to może wydawać się okrutne, ale władza nigdy nie rodziła się z czystej sprawiedliwości. Rodziła się z kalkulacji, zrozumienia natury człowieka. Lojalność, pisał, jest jak lustro. Wystarczy mała rysa, a całe pęka. I ten, kto wie, jak tę rysę zadać, zawsze będzie miał przewagę. Istnieje broń tak subtelna, że nikt jej nie podejrzewa, a jednak potrafi przebić ludzkie serce głębiej niż najostrzejszy miecz. To pochwała. W oczach Machiavellego pochwała rzadko jest szczerym zachwytem. To narzędzie władzy, słodki miód, który upaja, a jednocześnie więzi. Bo kiedy kogoś chwalisz, nie obdarzasz go pewnością siebie. Sadzisz w nim ziarno niepokoju. Wyobraź sobie Michaela, młodego tenisistę, który rok wcześniej zdobył sensacyjne zwycięstwo. Przed kolejnym turniejem media zasypały go komplementami. Twoje zwycięstwo w zeszłym roku było niesamowite. 19-latek osiąga takie rzeczy. To prawdziwa rzadkość. Brzmi jak wsparcie. Ale w sercu Michaela rodzi się lęk. Tamto zwycięstwo było wczoraj. A co z dzisiaj? Jeśli zawiedzie, wszyscy uznają go za gwiazdę jednego sezonu. I od tej chwili Michael nie gra już, by wygrać. Gra, by udowodnić. Gra w cieniu presji, którą stworzyła pochwała. Machiavelli wskazywał, że taka pochwała jest jak niewidzialne kajdany. Zamyka człowieka we własnym obrazie, zmienia go w więźnia słów, które miały mu dodać skrzydeł. Jeszcze bardziej perfidne są pochwały porównawcze. Na przykład, zrobiłeś to lepiej niż się spodziewałem.
Na pierwszy rzut oka zachęta, ale ukryte znaczenie jest jasne. Nie oczekiwałem od ciebie nic wielkiego. I oto człowiek nie czuje się doceniony, lecz zmuszony, by udowodnić własną wartość. Jeszcze subtelniejsza pułapka to pochwała mierząca w ideał. Spójrz na historię Emmy, młodej dyrektorki w wielkiej korporacji. Często słyszała: Emma, twoje prezentacje są świetne. Jesteś prawie tak dobra jak Sara, nasz wzór doskonałości. Emma uśmiechała się. Ale jedno słowo prawie wystarczyło, by poczuła, że nigdy nie jest wystarczająca. Sara stała się cieniem, ideałem nie do osiągnięcia. A Emma zamiast tworzyć po swojemu coraz bardziej gubiła się w walce z cieniem, którego nie mogła dogonić. Machiavelli podkreślał, człowiek ulega złudzeniu perfekcji, a gdy zestawisz go z ideałem, którego nie da się osiągnąć, zasiewasz pustkę, której nigdy nie wypełni. To pustka, która wyczerpuje, która sprawia, że człowiek zaczyna tonąć we własnych wątpliwościach. I to właśnie jest geniusz tej metody. Ofiara rzadko zdaje sobie sprawę, że jest manipulowana. Przeciwnie, czuje wdzięczność, szacunek, a nawet sympatię do tego, kto ją pochwalił. Machiavelli nazwałby to sztuką manipulacji bez śladów. Bo jeśli ktoś nie wie, że został zaatakowany, sam chętnie wchodzi w sieć, która oplata go coraz ciaśniej. Lekcja jest prosta. Nie chodzi o to, by unikać wszelkich pochwał. Chodzi o to, by rozumieć ich prawdziwą naturę. Bo pochwała może budować, ale też niszczyć, może wzmacniać, ale też więzić. A w rękach kogoś, kto zna mechanizmy władzy, pochwała staje się ostrzem ukrytym w uśmiechu. Machiavelli, gdyby żył dziś, uśmiechnąłby się i przypomniał. Nie zawsze musisz używać miecza, by pokonać przeciwnika. Czasem wystarczy, że pozwolisz mu samemu zginąć pod ciężarem własnych oczekiwań i iluzji. W każdej grze o władzę najgroźniejszy przeciwnik to nie ten najsilniejszy, to ten, którego następnego ruchu nie potrafisz przewidzieć. Niepewność to broń niewidzialna. Jak wir, który po cichu niszczy zaufanie, rozbija przygotowania i wyczerpuje przeciwnika, jeszcze zanim bitwa naprawdę się zacznie. Machiavelli podkreślał, władza nie leży wyłącznie w sile na pokaz. Prawdziwa moc to zdolność siania wątpliwości i zamętu w umysłach innych. Władca, jeśli chce utrzymać tron, nie musi zawsze wygrywać, ale musi sprawić, by wróg nigdy nie czuł się bezpieczny. Wyobraź sobie Edwarda przywódcę w pałacowych intrygach. Nie uderzał wprost, bo wiedział, że frontalny atak tylko scali przeciwników. Zamiast tego obserwował. Jeden młody urzędnik, niedoświadczony, generał porywczy i dumny, dworzanin, lękający się o reputację. Edward nie atakował od razu.
Tworzył sytuacje, w których oni sami ujawniali swoje słabości. Urzędnik dostawał zadanie, którego nie mógł unieść. Generał był prowokowany przy winie i tańcach, a dworzanin otoczony plotką uderzającą w jego honor. Efekt: nie potrzebował miecza. Wystarczyło, że lęk i niepewność powoli ich niszczyły. To właśnie sztuka Machiavellego zamienić cudze słabości w broń, którą sami się ranią. Ale niepewność to coś więcej niż wykorzystanie wad. Machiavelli wiedział, człowiek pragnie pewności, bo pewność daje bezpieczeństwo. A jeśli przeciwnik zna twój schemat, łatwo go przewidzi. Dlatego władca nie może dać się zamknąć w powtarzalnym wzorcu. Jedyną drogą do przewagi jest ciągła zmiana. Raz jak rzeka spokojna, innym razem rwąca i dzika, nigdy taka sama, nigdy przewidywalna. Dowód. Historia Aleksandra, współczesnego amerykańskiego przedsiębiorcy. Nigdy nie zarządzał w ten sam sposób, czasem był otwarty i słuchający, kilka miesięcy później twardy, bezlitosny, narzucający żelazną dyscyplinę. Konkurencja nie mogła go odczytać. Raz negocjował miękko, innym razem rzucał brutalny cios cenowy, nikt nie potrafił przygotować stabilnej strategii obrony, a Aleksander zawsze był o krok do przodu. To oni gonili jego, a on spokojnie czerpał siłę z ich zmęczenia i strachu. Machiavelli nazywał to elastycznością władzy, bo rutyna jest mapą, którą wróg może odczytać. A jeśli zmusisz ludzi, by ciągle zgadywali, zużyją całą energię na analizowanie ciebie, a nie na własne przygotowania. To moment, w którym wygrywasz, zanim jeszcze zadasz cios. Spójrz na tę scenę. Podczas narady sprzymierzeniec pyta Edwarda. Czy podpiszemy pokój? Edward uśmiecha się. Może tak, ale jeszcze za wcześnie, by to wiedzieć. Pokój bywa podpisany, kiedy nikt się tego nie spodziewa, a wojna wybucha w samym środku uczty. To zdanie nic nie mówi, a jednak sieje chaos. Wróg nie wie, pokój czy wojna, i dlatego musi dzielić siły, by przygotować się na wszystko. A Edward spokojnie siedzi na tronie. Niepewność to psychologia władzy. Bo człowiek bardziej boi się mroku niż bólu, który widzi jasno. Kiedy nie wiesz, co nadejdzie, twoja wyobraźnia sama powiększa strach. Władca nie musi działać codziennie. Wystarczy, że inni wierzą, iż może uderzyć w każdej chwili. I to przekonanie już ich trzyma w szachu. Wniosek jest jasny, siła nie płynie tylko z czynów. Prawdziwa moc rodzi się z umiejętności kreowania wrażenia. Lider jest silny nie dlatego, że zawsze wygrywa, ale dlatego, że nikt nie ma odwagi założyć, że przegra. To właśnie stan niepewności, fundament, który Machiavelli uważał za jedną z najpotężniejszych zasad utrzymywania władzy. W świecie władzy, gdzie każdy ruch jest obserwowany, a każde słowo może zostać obrócone w nóż skierowany przeciw tobie, pozory bywają ważniejsze niż siła. Machiavelli wiedział, że ludzie nie oceniają władcy na podstawie prawdy ukrytej wewnątrz, ale przez to, co widzą, co słyszą i co czują.
Dlatego utrzymanie wizerunku niezachwianej pewności siebie staje się najwyższą sztuką, niewidzialną zbroją, która chroni lidera przed atakiem wroga i przed zwątpieniem sojuszników. Wyobraź sobie króla na polu bitwy. Jego armia właśnie przegrała niewielkie starcie. W sercu być może rodzi się strach, może rozważa odwrót, ale twarz pozostaje spokojna. Oczy twarde jak stal. Żołnierze nie widzą porażki. Widzą górę, niezachwianą pewną siebie, godną oparcia. I ta cisza w jego spojrzeniu powstrzymuje falę paniki. Mała przegrana zmienia się w iskrę, która scala armię. Machiavelli nazwał to iluzją niezłomności. Iluzją tak potężną, że potrafi przykryć rzeczywistość. Spójrzmy na przykład współczesny. Richard, przedsiębiorca. Firma jego upada, media atakują, akcjonariusze w panice, pracownicy drżą o przyszłość. A jednak Richard nie wychodzi na scenę z twarzą zmęczoną i głosem pełnym lęku. Staje przed kamerami, uśmiecha się spokojnie i mówi: kryzys to jedynie okazja w przebraniu, ani śladu niepewności. I ta maska spokoju odwraca los. Akcjonariusze odzyskują wiarę. Pracownicy poczucie bezpieczeństwa. Media z ciekawości zmieniają ton. Choć wewnątrz firmy panował chaos, to zewnętrzny obraz Richarda uratował całą strukturę. Machiavelli przypominał, lider nie może odsłaniać emocji. Niepokój, lęk, gniew to broń w rękach przeciwnika. Wystarczy chwila słabości, by wróg uczepił się pęknięcia i rozbił cię od środka. Ukrywanie emocji nie jest więc tylko tarczą. To sposób na budowanie obrazu siły. Twarz z kamienia zimna i nieprzenikniona zmusza innych do ostrożności, w mgle niepewności tracą odwagę, bo nie wiedzą, co kryje twoje wnętrze. Przykład Katrin, politycznego lidera, mówi sam za siebie. Na sali obrad atakowana pytaniami, prowokowana do błędu, nigdy nie okazuje zaskoczenia. Siedzi wyprostowana, głos pewny, spojrzenie proste. Czasem lekki uśmiech, jakby ataki nie istniały. Im bardziej przeciwnicy krzyczeli, tym bardziej publiczność kierowała się ku niej. Bo tłum nie analizuje logiki. Tłum ufa obrazowi. A obraz Katrin to obraz siły. Machiavelli wiedział, każdy gest, każde słowo, każde spojrzenie musi mówić jedno. Nie można mnie zachwiać. Władza to sztuka przedstawienia. W polityce, w biznesie, w życiu. Obraz staje się mocą. Marszczenie brwi może zasiać wątpliwość. Spokojny uśmiech może odmienić los setek ludzi. Lekcja jest jasna. Świat pełen zdrad, pełen niepewności i porażek, ale twoja opanowana twarz to ostatnia twierdza. Nie zawsze kontrolujesz wydarzenia, ale zawsze kontrolujesz, jak pojawiasz się przed innymi. To rozstrzyga, czy utrzymasz władzę. Machiavelli szeptałby, inni mogą być liczniejsi, mogą być silniejsi, ale jeśli wierzą, że nie można cię złamać, nigdy nie odważą się uderzyć pełną siłą. Podsumujmy, utrzymanie pozoru niezachwiania to nie tania maskarada. To strategia przetrwania.
To tarcza dla lojalnych. To trucizna dla przeciwników, to ostoja dla ciebie. Bo władza według Machiavellego zawsze rodzi się z wrażenia. A jeśli potrafisz zbudować i utrzymać obraz niezniszczalności, przetrwasz każdą burzę. Staniesz się światłem, latarnia morska, wokół której krążą zarówno przyjaciele, jak i wrogowie.
Dziękujemy za zainteresowanie treściami o superinteligencji. Jeśli Ci się spodobały, zostaw lajka, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów. Przejdźmy teraz do głównej treści dzisiejszego filmu.